Samo stanięcie naprzeciwko obcych ludzi i powiedzenie o swoich marzeniach to już jest gigantyczna odwaga.
Ja chciałem bardzo podziękować za zaufanie wszystkim uczestnikom, całej 30. Poświęciliście ponad 150 godzin swojego życia, żeby skorzystać z naszej oferty. Dziękujemy bardzo za to.
Oczywiście szczególnie gratuluję finalistom, przed którymi jest jeszcze pełna emocji rozgrywka finałowa. Gratuluję wszystkim uczestnikom BraveCampu.
I ta trzydziestka przez ostatni tydzień w Chęcinach rozwijała swoje pomysły, biorąc udział w szkoleniach, mentoringach.
Moim zdaniem najważniejszym momentem Akademii były warsztaty. Podczas nich w bardzo krótkim czasie mogliśmy dowiedzieć się o najważniejszych rzeczach z tematyki zarządzania projektami, społecznej odpowiedzialności biznesu czy pitchingu od ekspertów ze swoich branż. Było to niesamowite doświadczenie i potężna dawka wiedzy, która przydała się po ostatecznym wystąpieniu.
BraveCamp totalnie zmienił moje podejście do tworzenia startupu. Mam teraz tyle nowych pomysłów, że jest to dosłownie niesamowite. Szczególnie po konsultacjach z ekspertami, którzy totalnie wywrócili mój sposób patrzenia na ten problem.
Na BraveCampie bardzo, ale to bardzo mi się podobało. Wiele rzeczy wyniosłem, bardzo dużo się nauczyłem od różnych ekspertów, którzy z nami byli i przede wszystkim bardzo dziękuję za wszystkie osoby, z którymi mogłem porozmawiać, z którymi mogłem się dowiedzieć różnych ciekawych rzeczy.
Bycie na BraveCamp wzbudziło we mnie piękne emocje, gdzie czuję, że jestem spełniona, gdyż mogę dzielić się swoją głową z innymi.
Każdy projekt zaczyna się od pomysłu. Taki pomysł wymaga często zaopiekowania. Temu właśnie ma służyć Państwa tygodniowe spotkanie i jego dzisiejszy finał.
To, co świadczy pewnie też o sile BraveCampu, to obecność takich najbardziej topowych i najlepszych nazwisk, jeżeli chodzi o te obszary szkoleń czy właśnie zajęć, z którymi uczestnicy i uczestniczki mieli do czynienia.
Ten element działania chyba jest najważniejszy w tym wszystkim, ponieważ z tego wywodzi się ta realna szansa dla młodych przedsiębiorców dokonywania tych zmian w naszej rzeczywistości i wydaje się, że to jest najpiękniejszy element BraveCampu.
Pfizer wspiera takie inicjatywy jak BraveCamp z uwagi na bardzo oczywiste połączenie nauki, biznesu i inicjatyw studenckich, którzy w przyszłości są potencjałem społecznym do tworzenia nowych rozwiązań, zarówno naukowych, jak i biznesowych i technologicznych.
Również trzymam kciuki za wszystkich finalistów, finalistki, a przede wszystkim gratuluję wszystkim uczestnikom BraveCamp. Pamiętajcie Państwo, że to jest naprawdę duże wyróżnienie dla Was, że mieliście okazję wziąć w Akademii Przedsiębiorczości. Powodzenia!
Macie 3 minuty na pitche, więc życzę Wam naprawdę dobrej energii do tego.
I bawcie się naprawdę dobrze.
Mamy dla Was vouchery kariery, które dzisiaj dostaniecie. Zobaczycie, będzie się działo. Widzimy z edycji na edycję, że BraveCamp się rozrasta. Bardzo cieszymy się, że dołączają do nas kolejne uczelnie, kolejni studenci, którzy wnoszą zupełnie inny punkt widzenia niż tylko byśmy widzieli go u studentów Uniwersytetu Warszawskiego.
Dzisiaj będziecie mieli okazję wysłuchać 12 prezentacji.
Liczba 12 pewnie nieprzypadkowo wybrana przez organizatorów oznacza doskonałość, pełnię oraz porządek kosmiczny i w tym duchu chciałbym, żebyśmy procedowali przez cały wieczór.
Cieszę się, że możemy zgłaszać też nasze zespoły. Mam nadzieję, że dzisiaj ten kosmos polecą. A wszystkim życzę uporu i determinacji, bo tak naprawdę jak będziecie uparci i zdeterminowani, to jesteście z was. Dziękuję.
Aż w końcu doszliśmy do tego, kto ma wygrać, bazując również na tym, kogo było być może więcej. Proszę Państwa, Jakub Jażdżyk, zaklepuje to.